Swoją działalność rozpoczęła w dwa tysiące piętnastym roku i od tamtego czasu radzi sobie świetnie. Teraz wypożyczalnia rowerów przy Raciborskim Centrum Informacji poszerzyła swoją kolekcję. Są to jednak jednoślady, którym pedały nie są potrzebne. Sprawdziłyśmy z Martą osobiście. Są bezpieczne, wygodne i sprawiają dużo frajdy. Fakt, że amatorów takiej jazdy na początku mogą boleć nieco mięśnie nóg, ale teraz jest okazja, by je skutecznie wytrenować.
Hulajnogi e, są ostatnio bardzo popularne, no ale to przecież nie jest żadna nowość, bo ja też pamiętam, że z dzieciństwa swojego też jeździłam dużo na hulajnodze i tym bardziej mnie to cieszy, że właśnie, właśnie takie duże hulajnogi teraz powracają.
A wypożyczyć je można tutaj, w Raciborskim Centrum Informacji przy rynku, w tej samej cenie co rowery, czyli w wysokości pięciu złotych na godzinę. Do wyboru są dwa egzemplarze dla młodzieży i dorosłych, które już wkrótce mogą być sporą konkurencją dla swoich towarzyszy z zębatką.
Na razie jeszcze rowerów nie przebiły, są taką faktycznie ciekawostką. Najczęściej są wypożyczane na godzinę, tak myślę, myślę z czystej ciekawości albo w celu sprawdzenia.
Przypomnijmy, że hulajnogi, które zakupiło Raciborskie Centrum Kultury wraz z rowerami, można wypożyczać codziennie do końca października, w tygodniu od godziny dziewiątej do osiemnastej, a w weekendy i święta od jedenastej do osiemnastej. Zapraszamy.